No siemaneczko moi drodzy, z tej strony Dave, witam was w następnym odcinku przygotowań do challenge'u dwieście dwadzieścia kilo w martwym ciągu i mila poniżej pięciu minut. Nagrywam ten odcinek jeszcze zanim wrzuciłem trzeci odcinek, więc nawet nie wiecie, że podniosłem dwadzieścia, dwieście kilo w martwym ciągu, ale się dowiecie, bo odcinek mam nagrany, no tylko go muszę zmontować, bo nie mam tyle czasu właśnie. E, powiem wam tak pokrótce, że te dwa tygodnie miałem mocarne. Miałem mocarne, bo mało spałem, e, miałem dużo nauki, miałem dużo pracy, e, obowiązki w domu, w mieszkaniu tutaj. E, no dużo rzeczy. Teraz jeszcze w weekend studia, więc no ciężko, naprawdę miałem ciężko. Tego treningu było troszkę mniej, biegania troszkę mniej, to znaczy nie zrobiłem e, dwa dni, w sumie nie zrobiłem teraz treningu w poprzednim tygodniu biegowego, więc trochę po prostu tego mniej wyszło. O kurwa. Trochę mniej tego było wyjątkowo. No miałem też ogólnie generalnie taki jakiś cięższy okres teraz przez te dwa tygodnie. Myślę, że jest coraz lepiej znowu. Są takie, wiecie, wzloty, upadki, raz lepiej, raz gorzej. No i co? I trzeba robić robotę, trzeba nakrywać materiały, bo no mówię, jak z daily dziewięćdziesięciodniowego daily cały czas coś wrzucałem, no to teraz nie wrzucam nic praktycznie, a no chcę tę regularność, tak jak mówiłem, utrzymywać jako taką. Wróciłem z pracy, jest czternasta trzydzieści, ja teraz idę biegać, zrobię sobie dwunastkę biegu, treningi perso w body, jeszcze mój gdzieś tam zmieszczę. No i będzie wieczór, nie? I będzie wieczór i jutro jechanka od nowa, więc mówię, naprawdę jest tego dużo. Gdzieś tu muszę dietę jeszcze rozpisać jedną, nauka. No generalnie też właśnie teraz nagrałem, nagrywam ten odcinek, bo mam taki luźniejszy, w sensie jestem po dwóch kolokwiach, jestem po dwóch kolokwiach, bo e, w sobotę pisałem z chemii, w niedzielę pisałem z anatomii i zaskakująco dobrze mi poszło, powiem wam, naprawdę e, bardzo się cieszę z tego, bo pokarmowy układ zdałem na osiemdziesiąt cztery procent, resztę układów, bo reszta układów to jest suma, no około chyba sześćdziesiąt osiem procent bodajże. Jeszcze to nie jest do końca policzone, bo ja sam sobie policzyłem te punkty, w sensie my te odpowiedzi sprawdzaliśmy po napisaniu, więc ja sobie to zapisałem i później sumowałem. Z chemii czekam na wyniki, ale już jakby te laboratoria mam zaliczone.
Mimo tego, że jeszcze jedne laboratoria są e, i wtedy są wszystkie punkty sumowane, ale myślę, że już mi wyszło te dwadzieścia trzy, które trzeba mieć minimum, więc idziemy po cztery, cztery plus, może z chemii byłoby kozacko. <laughs> Byłoby kozacko. No i właśnie było naprawdę dużo nauki w poprzednim tygodniu i e, no mało spałem, bo spałem cały tydzień praktycznie po pięć godzin. Cały tydzień po pięć godzin, nauka, praca, coś, coś, coś. E, ale warto było, warto było, bo się udało, więc jestem zadowolony. Teraz w sumie e, ostatnia prosta, bo w lutym, dziewiątego i ósmego lutego mam e, egzaminy e, i, e, i semestr będzie zdany. Więc patrzcie, jak to szybko zleciało. Dopiero co zacząłem, pamiętam w październiku jeszcze. Fajna pogoda była, a teraz zima. Idziemy na bieg. Okej, jestem ogarnięty, a jak widzicie, dajcie znać, co sądzicie, bo uważam, że mega fajnie siedzi ten kolczyk. E, taki ala diamencik. On się świeci. No, on kosztował siedem dych, nie? Bądźmy szczerzy, szczerze, ale patrzcie to. Fajnie się błyszczy. Fajnie, naprawdę spoko. Jeszcze się muszę troszkę przyzwyczaić, ale mega drip, bratku. Wiesz, o co chodzi. E, dobra, powiem wam gdzie jadę, powiem wam gdzie jadę, ale nie mówcie nikomu. E, jadę z-, na rozmowę o pracę, bo e, no ja mam tutaj pracę dwuzmienną i mocno mi to koliduje z Body Basement, z treningami, ze studiami też trochę mnie to wybija. E, e, no i szukam czegoś po prostu na rano. Zobaczymy, bo w sumie nie wiem, czy ta praca jest na rano, po prostu dostałem e, ofertę, żeby przyjść i, i e, pogadać. E, jestem ciekaw po prostu, jak to e, będzie wyglądało. No trzeba gdzieś szukać, próbować. Może nawet na pół etatu bym przyjął szczerze pracę, bo fajnie bym miał czas po prostu, żeby rozwijać jadłospisy i też podopiecznych, i online, i treningi lepsze, by to wszystko tak grało. Zaczęłoby to grać. YouTube, em, bo póki co no to br-, czasu brak. Wróciłem właśnie z treningów. Jeden mi wypadł, no tak wyszło, ale się nic nie stało. Mam trochę czasu, żeby ogarnąć sobie jedzenie na jutro i posprzątać trochę, bo Karoliny nie ma, Karolina jest na wakacjach teraz przez ten tydzień i ja jestem sam i jest gnój, wam powiem, jest gnój. <laughs> Nie pokażę wam tego tutaj, ale nieźle jest, nieźle jest w chałupie. W sumie no ty, musicie mnie zrozumieć, bo tydzień e, praktycznie w tej chacie mnie nie było. Szybka kontrola tematu. O, tutaj włączam airfryera, bo zrobił mi się kurczak. To jest na jutro. Kurczak od stu pięćdziesięciu gram, pół kilo pyreczek takich dobrych. E, tutaj też są te pyreczki, na to posypałem mozzarellą tartą, to jest około dwudziestu do trzydziestu gram. E, na to jeszcze kurczaka z airfryera muszę wy-, wyciągnąć i wrzucimy go tutaj. E, I to będzie moja kolacja dzisiaj. A na jutro robimy szakszukę też. Cztery jajka, puszka pomidorów w puszce i tyle mi wystarczy.
Dobra. To już <laughs> na stories e, uszykowane. Tu jest woda, dużo lodu. Pokażę wam w sumie. Pokażę wam w sumie to. No, spójrzcie na to. Trochę jest tego lodu. Tu jest taka bryła gruba. O, o kurde. Dwie minuty dosłownie, ale rzeźnia totalna, naprawdę zimno w tym lodzie jeszcze. Te, te takie kry, te takie kawałki lodu na to. O, ale mróz, naprawdę. Ale to się szybko organizm odzwyczaja. Bo żeby was nie skłamać, to z tydzień nie morsowałem. Yy, z tydzień nie morsowałem. No i czuję mocną różnicę, w sensie mocną, no boli to, nie? Jest gorzej, jest gorzej. Ale o, dobrze w tym cieple. Idę się wykąpać, biorę gorący prysznic, kawka, jedzonko i robimy robotę. Tikka masala. Trochę dużo dałem kukurydzy, no ale to nic. Jest spoko, będzie dobre. Dobra, moi drodzy, jesteśmy po treningu. Po treningu jest sobota tak w ogóle. Witam was serdecznie dzisiaj, bo jeszcze się nie przywitałem. Eee, Szymon nagrywał. Zrobiłem sobie ee, dziesięć razy czterysta metrów i cztery razy dwieście metrów. No to już tak na sprincie. Tam wychodziło dwa pięćdziesiąt pięć, dwa pięćdziesiąt trzy minuty na kilometr. Patrzcie, jaka piękna pogoda. Ja zwijam, bo jeszcze czeka mnie około trzynastej drugi trening. Teraz jest śniadanie. Mam kola z podopieczną odnośnie diety, więc chcę się wyrobić.
Dobra, jesteśmy na siłce w Body Basement. Drugi trening, trening nóg, e, ale nie trening nóg, trening F B W. Pokażę Wam, o co chodzi. E, robimy trochę inaczej to wszystko teraz. Razem z Pawłem, znaczy w sumie razem z Pawłem. Paweł sam ułożył mi tak naprawdę plan pod aktualny cel, czyli pod, pod dwieście dwadzieścia w martwym i mila poniżej pięciu minut. Jest to trening F B W, serie łączone. Jestem yy, podjarany, bo to jest coś nowego. To jest coś nowego, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, zobaczycie, zobaczycie ćwiczenia. Zobaczycie ćwiczonka zaraz, bo każde nagram. Niektóre będę robił pierwszy raz, więc ja tak jak to zawsze podkreślam, nie jestem jakimś ekspertem też, więc yy, ciśniemy. Pas założony i bierzemy na serię dzisiaj sto sześćdziesiąt pięć kilo. Jedziemy!
Robota wykonana i to bardzo dobra robota. Powiem Wam, ciężki trening, ciężki. Te serie łączone i ćwiczenia na przywodziciela ogólnie, na przywodziciele. Powiem Wam, te ćwiczenie wygląda... Nigdy wcześniej tego nie robiłem, dlatego też pewnie tak to e, wygląda. Na następnym treningu będzie lepiej, ale ciężko. Powiem, żebym dołożył tam ciężaru na tą nogę, położył sobie coś, krążek, ale ja nie jestem w stanie. Myślę, że jeszcze z dwa tygodnie pewnie zanim coś dołożę, <laughs> więc mocarny, mocarny, ale naprawdę dobry. Wiem, że odda, wiem, że odda. Ciśniemy, e, ciśniemy, bo jadę na urodziny do babci, więc ciśniemy, bo w sumie za pół godziny muszę być.